Cześć, jestem Tomek i pokażę Ci, jak zacząć swoją przygodę na serwerze L dwa Temida. To nie zajmie Ci dużo czasu, a dzięki temu materiałowi szybko zrozumiesz najważniejsze mechaniki gry. Jeśli po obejrzeniu wciąż będziesz mieć pytania, zajrzyj do naszych pozostałych poradników, które pomogą Ci jeszcze lepiej odnaleźć się na serwerze. Na początku należy stworzyć własną postać. W tym materiale stworzymy czarnego elfa maga. Wybieramy jego wygląd i logujemy się po raz pierwszy do gry. W początkowym ekwipunku znajdziemy runy, które przyspieszają zdobywanie doświadczenia oraz punktów umiejętności. Na serwerze dostępnych jest wiele rodzajów run zwiększających efektywność o trzydzieści procent lub pięćdziesiąt procent. Otrzymujemy także kupon na broń, który można zrealizować u N P C o imieniu Kador, obecnego w każdej początkowej lokacji. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby od razu aktywować runy z ekwipunku i rozpocząć ekspienie na gremlinach. O, z jednego z nich wypadł Blue Gemstone. Można go wymienić na szoty do broni. Pamiętaj, nie musisz przenosić szotów na pasek umiejętności, ponieważ działa automatyczny system ich używania. Teraz przenieśmy się do początkowej wioski czarnych elfów. Na naszym serwerze działa system Attendance Check, który pozwala zdobywać nagrody za codzienne logowanie. Wystarczy być zalogowanym przez trzydzieści minut, aby odebrać nagrodę. Dostępne są również codzienne misje, które umożliwiają zdobywanie nagród za polowanie na potwory, wspólne wypady z klanem oraz za osiągane poziomy postaci. Wszystkie te elementy wspomagają Twoją rozgrywkę. A teraz czas udać się do Giran, gdzie opowiem Ci o działaniu pozostałych N P C na naszym serwerze. Zacznijmy od Milii. Czeka u niej na Ciebie darmowy prezent na start gry. Wystarczy wpisać kod promocyjny Temida i odebrać nagrodę. Kolejną ważną postacią jest Revelin, nasz serwerowy buffer. To właśnie u niego możesz pobrać wszystkie potrzebne buffy, zarówno tworząc własną listę dopasowaną do postaci, jak i korzystając z gotowych ustawień. Teraz czas na Garmo, dzięki któremu nie musisz już biegać po sklepach w poszukiwaniu przedmiotów. Znajdziesz u niego wszystkie niezbędne itemy oraz specjalne opcje Mamona. Nam przydadzą się teraz Spirit Shoty. Tuż obok stoi Borna, nasz service manager. U niej możesz zakupić różne usługi, od zmiany koloru niku, aż po konto premium, które daje dodatkowe bonusy i ułatwia grę na serwerze. Warto wiedzieć, że na serwerze istnieje waluta premium, Coin of Lucky. Możesz ją zdobyć, wspierając serwer poprzez zakładkę Donation na stronie l dwa temida kropka p l. Wspierając serwer, zyskujesz nie tylko udogodnienia w rozgrywce, ale także atrakcyjne dodatki wizualne dzięki randze donatora. Wpisując komendę efekt na czacie, otrzymujesz dostęp do wielu efektów, które przyciągną wzrok innych graczy do twojej postaci. Dodatkowo otrzymujesz unikalny kostium dostępny wyłącznie dla donatorów. Walutę premium możesz zdobyć również za darmo. Wystarczy wpisać vote i oddać głos na serwer na wskazanych portalach. To bardzo proste, a głosować możesz codziennie. Linki do głosowania znajdziesz również na stronie serwera. Teraz poznaj Global Gatekeepera, dzięki któremu możesz teleportować się w dowolne miejsce na mapie, czy to do innego miasta, czy na swoje ulubione miejsce do farmienia. Czas na dalsze ekspienie. Po osiągnięciu dziesiątego Poziomu odblokowaliśmy nową misję i otrzymaliśmy scroll przyspieszający zdobywanie doświadczenia na dwadzieścia minut, co pozwoli nam szybciej rozwijać postać. Na serwerze spotkasz również szampiony, to potwory z niebieską lub czerwoną obramówką. Są o wiele silniejsze od zwykłych przeciwników, ale nagrody za ich pokonanie są naprawdę wartościowe. Można zdobyć między innymi Festival Adena, o której opowiem później. Wbiliśmy już dwudziesty poziom. Teraz możemy wrócić do Giran, gdzie u Classes Trader wybierzemy nową profesję dla naszej postaci, bez konieczności wykonywania żmudnych zadań. A teraz coś dla fanów handlu. Dzięki tym rozwiązaniom zaoszczędzisz mnóstwo czasu. Oczywiście możesz przeszukiwać rynek samodzielnie, ale znacznie szybciej będzie skorzystać z Adventure Guildsman. To N P C, u którego możesz wyszukać dowolną ofertę na rynku i wybrać najkorzystniejszą. Po kliknięciu pojawi się kursor, który automatycznie poprowadzi cię prosto do sklepiku wybranego gracza. Bella, nasz Auction Manager, umożliwia wystawianie przedmiotów na wirtualnej aukcji. Znajdziesz tam oferty za walutę premium, Coin of Lucky oraz za Festival Adena. To świetne miejsce, aby kupić niemal każde potrzebne wyposażenie. Winnie i Roy to nasze eventowe koty, u których możesz wymieniać event medale wypadające z potworów. Początkowo wymieniasz zwykłe medale na błyszczące medale, które pozwolą odblokować lepsze oferty. Z czasem kotki zaoferują ci jeszcze cenniejsze przedmioty. Teraz czas na kilka przydatnych komend. Menu. Tu możesz włączyć lub wyłączyć automatyczne podnoszenie przedmiotów, zablokować zdobywanie doświadczenia lub skorzystać z innych funkcji. R B. Sprawdzisz status życia bossów na serwerze. Epic. Pozwoli ci zobaczyć, który Epic Boss jest aktualnie aktywny i kiedy będzie dostępny do zabicia. Venturella i Catherine dbają o wizualne aspekty naszej rozgrywki. U Venturelli możesz kupić kostiumy, które całkowicie odmienią wygląd twojej postaci. Spójrz tylko na mnie. Wygląda to naprawdę dobrze, prawda? Catherine z kolei umożliwi ci zmianę wyglądu broni poprzez różne skiny. Do wyboru masz wiele ciekawych opcji, a przed zakupem możesz sprawdzić, jak prezentują się na twojej postaci. Aby zmienić skina broni, wystarczy wpisać komendę skin. Luxury Shop na naszym serwerze działa nieco inaczej. Znajdziesz tam wszystkie bronie i zbroje klasy C-Grade bez konieczności ich kraftowania czy szukania komponentów. U Bjorna możesz natomiast kupić ekwipunek B-Grade, wymieniając na niego wspomnianą wcześniej Festival Adenę. Dimensional Merchant daje ci możliwość wyboru wierzchowca. Nie musisz ograniczać się do smoka znanego z Interlude. Możesz kupić Fenrira, inne rodzaje smoków, a także alternatywne środki transportu. Pełną listę opcji znajdziesz na naszej stronie internetowej. Jeśli coś pozostaje dla ciebie niejasne lub chcesz zgłębić więcej informacji o serwerze, skorzystaj ze skrótu Alt B. Otworzy się panel gracza, w którym możesz między innymi zmienić hasło czy poczytać o kluczowych funkcjach. Pamiętaj też o zakładce Wiki na naszej stronie. Tam znajdziesz odpowiedzi na wszystkie nurtujące pytania. Dzięki za Twój czas. Mam nadzieję, że teraz gra na naszym wspólnym serwerze będzie dla Ciebie jeszcze przyjemniejsza. Do zobaczenia w grze.